Zapraszam po najlepszy przepis na ciasto na piernik staropolski. Do przygotowania jednego piernika potrzebujesz sto siedemdziesiąt gramów miodu, trzysta trzydzieści gramów mąki pszennej, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedno opakowanie dobrej jakości przyprawy do piernika, sto gramów cukru, jedno jajko, czterdzieści mililitrów mleka i osiemdziesiąt gramów masła. Cukier, masło i miód rozpuszczamy w garnku na średniej mocy palnika i mieszamy tak długo, aż masło się rozpuści, a całość będzie miała jednolitą konsystencję. Kiedy już całość dobrze się połączy, odstawiamy masę do wystudzenia. Sodę mieszamy z mlekiem, a następnie wkładamy do misy wszystkie suche składniki i mieszamy. Dodajemy mokre składniki i całość zaczynamy wyrabiać za pomocą robota. I mieszamy tak długo, aż uzyskamy jednolitą, klejącą masę. W tym momencie nasze ciasto jest gotowe, aby przełożyć je do szklanej misy. Na koniec nasze ciasto przykrywamy pieluszką tetrową lub gazą. Możemy dodatkowo przykryć też talerzem. I wkładamy do lodówki, a tydzień przed świętami będziemy piekli.